Ulica Dewajtis, Lasek Bielański. Idę na spotkanie klasowe u księdza Wojtka Drozdowicza. Wojtek Drozdowicz to mój kolega szkolny i z podwórka z jednej klatki schodowej. Proszę posłuchać, jak ptaki ładnie śpiewają. Bielany, warszawskie Bielany. Piękna sprawa, taki las blisko miejsca zamieszkania. To są zielona płuca Bielan, oczywiście i Żoliborza też. Łuksford też zaprasza na imprezę, a Łuksford to jest Uniwersytet Karola Stefana Wyszyńskiego. Na Łuksfordzie studiuje moja koleżanka z bloga, Ewa. To niezła laska, tak między nami mówiąc. Bardzo mądra dziewczyna. Papieski Wydział Teologiczny. Wojtek, to ty masz fantastyczną parafię. Ale tu pięknie. Ale tu pięknie. Parafia księdza Drozdowicza, mojego kolegi, z podwórka, z piaskownicy, z podstawówki i z liceum. Ale fantastycznie, że ja tu nigdy nie byłem. Naprawdę to był taki dobry pomysł na spotkanie klasowe, że trudno wymyślić lepszy. Z tej strony jak fantastycznie widać, zupełnie jakbym nie był w dzisiejszych czasach. Coś fantastycznego. Osiołek.
Gdzieś tam do
Osiołek.
O, jaka fajna karuzela. Jeszcze nikogo nie ma, widzę, że pierwszy na spotkaniu jestem, ale dobrze, bo sobie tu pooglądam. Malutka, ale twarda sierść, ale jakie piękne, jakie piękne, jakie piękne, o rany. <laughs> Fantastyczne. Fantastycznie, widzę, że lubisz. O, to ty jesteś owieczko od Wojtka Drozdowicza, księdza, mojego kolegi z podwórka i ze szkoły. A, ale super. Właśnie przyszli pierwsi koledzy.
No, no wiem, wiem.
Jarek, dusza naszej klasy, i Maciek, to głównie z harcerstwa znam.
Ja, ko, ko,
Pseudonim Klekot. <laughs> I z obozu harcerskiego.
Dobra. Nie, nie, ale, ale, ale jestem do tego jak najbardziej, tylko żeby dać znać, bo wiesz, bo jak, jak ktoś...
Na wspólne posiłki, może tam raz do roku na, na jakąś...
W którym to było?
No ja sądzę, że gdzieś w szesnastym wieku to zostało założone, natomiast zakon Kamedułów.
Znowu kręcisz?
No i tak wiadomo, że większość się wyrzuci, ale coś ciekawego się zmontuje, bo każdy z was coś ciekawego opowiada.
To mogę jeszcze siebie zobaczyć na twoim blogu pewnie.
Na pewno, no jak będziesz chciał, bo to ja...
Się nam zagadało. Czyja to torba? Twoja? Nie.
Jarka, chyba Jarka.
Rzec kropka, a Jerzy, ale, ale kropnął, bo zaraz dobrze, że nie.
Ale jesteś pewien?
Nie.
No ale...
Ja mam taki plakat.
Chyba ma rację.
Ja mam taki plakat, ale...
Rzec kropka, a Jerzy, ale, ale kropnął, bo zaraz dobrze, że nie.
Ale jesteś pewien?
Nie.
No ale...
Ja mam taki plakat.
Chyba ma rację.
Ja mam taki plakat, ale...
Oglądamy po prostu probostwo Wojtka. Fantastyczny kościółek, to jest Warszawa.
Naszego seminarium duchownego. Modlimy się, a Jareczka jeszcze gdzieś, tak? Jest Jareczka? Jest Jareczka, tak? Nie.
Festus przedstawił królowi sprawę Pawła. Powiedział: Feliks pozostawił w więzieniu pewnego człowieka. Gdy byłem w Jerozolimie, arcykapłani i starsi Żydowscy
To mam, to mam, bo mam taki Czego myślę sobie, Wojtek na pewno ma zimowe rzeczy, wiesz.
Jarek, mistrz ceremonii, szykuje pieczenie barana.
Zobacz, Aniu, a tutaj jest krąg święty. Tutaj
Maciek z Jurkiem. Jurek to najbliższy kolega z klasy, a Maciek to jest
Nie mieli drabinki na przykład, musieli używać taboretu mojego. Aha, no to wiesz, jak się instaluje, no to jest...
A mi, a mi A właśnie, może weź to teraz.
To, bo się spali.
Do wody, do wody. Do wody. Jest woda? O, to jest to?
Tegoroczne truskawki, podobno polskie i podobno z gruntu. Smacznego.
Ale Jerzyna to też jest, nie, też jest przez
Ten Jerzy.
Jerzyna przez samorzet na
To nie ten Jeżyk jest przez samorzet. Już doszli panowie.
Już doszliśmy. Jest mały Jerzy, jest taki kolczasty.
Inny
A, to jest.
Jarek robi to samo co ja.
Jesz, jako, jako... A coś tam, Ereczko, a tam chyba coś... A, idą, dzieci idą. Że mieliśmy tranzystor przełożyć ten.
Dzień dobry panu.
O,
Dzień dobry.
Dziecko.
Ja, ja oddaję ci Ania.
Inne miasto, to jest w ogóle nie ta, nie ta liga.
Słuchaj, to jest jedno... No ja wiem, Chicago jako takie jest ładne, jako miasto.
O, tak mieszka ksiądz Wojtek. Całe jego gospodarstwo.
Nie, jeśli chodzi o Pałac Kultury, ja jestem... Wojtek, czy ty nie przesadzasz? Brudne szklanki robiłeś?
Potem się zmontuje, a wyrzuci się niepotrzebne rzeczy.
To się zmontuje, no dobra.
Zazwyczaj...
Tu, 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 Jareczku. Tu.
Jak sobie dobrze przypominam, to kilka razy już tak
Byłaś, ale
I dodajemy. Po kolei. Puszkę
Własnej działki.
O, bo tak, tak mój ojciec właśnie mówi.
To ja, ja nie, ja sobie wolę tam pojechać do tego mojego ośrodka, wiesz. Pójdę sobie na ryby, to tam sobie, wiesz, i za, zapłacić
Też chodzisz na ryby?